Dziś mówimy o Mazdzie C X pięć dwa dwa Skyactiv D sto osiemdziesiąt cztery w wersji HOMURA rocznik dwa tysiące dwudziesty piąty. To stylowy i praktyczny crossover idealny na co dzień i na długie podróże. Pod maską znajduje się silnik diesla o pojemności dwa i dwadzieścia dziewięć litra, mocy sto trzydzieści pięć kilowatów, czyli sto osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne, połączony z automatyczną skrzynią biegów i napędem na wszystkie koła A W D. Średnie rzeczywiste zużycie paliwa wynosi około sześciu litrów na sto kilometrów w cyklu mieszanym, co czyni go oszczędnym i niezawodnym towarzyszem w trasie. Nadwozie wyróżnia się sportowym designem z czarnymi detalami typowymi dla wersji HOMURA, a dziewiętnastocalowe felgi dodają mu charakteru. Wnętrze oferuje wysokiej jakości materiały, wygodne fotele z czerwonymi przeszyciami oraz nowoczesny system multimedialny z Apple CarPlay i Android Auto. Dziękujemy za oglądanie. Szczególne podziękowania za polubienia. Subskrybuj, jeśli kochasz samochody. Miłego dnia i do zobaczenia.